Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, a dzisiaj mówimy sobie parę ważnych zmian z ratowaniem świata. Powiem wam, co dalej z tym trybem, czy będzie on w ogóle istniał, jak może istnieć, no i rozwieję wam troszkę wątpliwości, bo dużo właśnie stron pisze o tych zmianach ratowaniem świata, a tak naprawdę nie wie nic, tylko clickbaituje jak zawsze. Także tutaj sobie omówimy. Oczywiście na wstępie zachęcę do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz użycia kodu SayKamstar przy zakupach. Pamiętajcie, że jeśli właśnie macie ratowanie świata, bądź po prostu chcecie się wypowiedzieć na ten temat, to zostawcie mi komentarz, bo wszystkie komentarze czytam i jestem ciekaw waszego zdania. Dobra, a teraz do rzeczy. W patchu 13.2, czyli wczorajszym, dostaliśmy informację, jaki będzie dalszy plan rozwoju ratowania świata. Ratowanie świata, jak wiecie, jest taki dodatkowy tryb Fortnite'a, który polega na tym, że po prostu walczymy sobie z zombie i wykonujemy jakieś misje. No i ten tryb zawsze był taki dosyć pomijany, dużo graczy zarzucało Epic Games, że nic tutaj nie robią i faktycznie nie ma się co oszukiwać, ten tryb nie był rozwijany. Mam ratowanie świata od początku gry, tak naprawdę dla mnie ten tryb osobiście był nudny i praktycznie nic tutaj nie dochodziło, tam czasem dali jakichś bohaterów, jakieś bronie, no ale gracze zawsze właśnie zarzucali, że ratowanie świata jest pomijane, z czym mieli naprawdę rację. No i teraz Epic Games dało informację, co dalej. W pierwszej części właśnie gracze się ucieszyli poniekąd, dlatego że jakieś zmiany na ratowanie świata są ok. No ale co było w tej informacji? Informacja jest dostępna na blogu Epic Games. No i tutaj warto powiedzieć, że informacje, które oni dali, nie są w żadnym stopniu precyzyjne, dlatego też właśnie dużo osób nie wie, o co chodzi, co się dzieje. No ja przyznam się szczerze, że spędziłem troszkę czasu właśnie raz, żeby zrozumieć ten tekst w ogóle, bo jest on w żadnym stopniu nie są spójny ze sobą, także nie wiadomo raz, o co chodzi w nim. No i dwa, jeszcze szukałem właśnie informacji, co może być, jak to działa od właśnie graczy, którzy grają w to ratowanie, żeby się z tematem zapoznać i wam mniej więcej wytłumaczyć. Epic Games właśnie nie dało takich informacji konkretnie w tym blogu, no i to według mnie świadczy o tym, że faktycznie mają trochę wywalone na ten tryb, bo nie oszukujmy się, ale ratowanie świata jest płatnym trybem, no i jeśli zapłaciliście za grę, powinniście wiedzieć, jaki będzie dalszy kierunek rozwoju. Tego właśnie nie można się dowiedzieć, dlatego z tego, co właśnie się dowiedziałem, wychodzi na to i w sumie z tych informacji od Epic Games, że ratowanie świata no nie będzie już wspierane. Przynajmniej w takim stanie, jak jest. Co to znaczy? Ratowanie świata obecnie polegało na tym, że mieliście po prostu parę mapek i robiliście sobie misje. No i tak naprawdę to było właśnie całe ratowanie, czasem jakiś event z poprzedniego roku wrzucili, no i to było właśnie tyle. Tutaj właśnie trzeba wspomnieć o tym, że po prostu Epic Games i tak powoli tak jakby no zaprzestawało wsparcia do tego trybu, jedne co to jakieś tam zmiany techniczne były na plus, ale nie było tego dużo. No i teraz właśnie Epic Games oficjalnie powiedziało tak jakby, że no zakończają wsparcie tego trybu. Dlaczego? Tam nie ma tak napisane, że jest to koniec, ale jest napisane, że obecnie prace będą spowolnione, dlatego że ratowanie świata ma, według tego co możemy zrozumieć, ma być przeniesione jako osobna gra, ma być stworzona jako nowa gra, dlatego też nie ma sensu rozwijać tego, co teraz jest. I też wszystkie na przykład skiny, które macie w BR, to obecnie są dostępne w ratowaniu świata, dlatego zostały one już przeniesione, ale przyszłe skiny, które zostaną wprowadzone, już nie będą dostępne, dlatego że Epic właśnie nie planuje tak jakby dalszego wsparcia tego ratowania. No i teraz co to dla nas graczy znaczy? Tutaj właśnie warto powiedzieć, że to jest odcinek ważny dla graczy, jeśli nawet macie ratowanie, nie macie, dla każdego jest ważny. No wiadomo, że może będziecie kiedyś chcieli zagrać sobie w to ratowanie, nawet jeśli nie macie, to przyda wam się po prostu trochę informacji. Dla nas graczy znaczy to, że Epic Games usunęło z dniem wczorajszym wszystkie edycje Ratowania Świata ze sklepów. Nie można ich już nigdzie nabyć, oczywiście na stronach, które sprzedają jeszcze klucze są, no ale już oficjalnie nigdzie nie można tego kupić, ani właśnie w sklepie Epic Games, ani nawet z tego co widziałem w sklepach na konsolach. Także jest to dosyć ciekawe, że już właśnie całkowicie zostało usunięte. No i z informacji, które dostaliśmy, wynika, że po prostu pakiet stalowego miśka, który wam pokazałem w poprzednim odcinku, będzie takim pakietem ratowania świata obecnie. Co to znaczy, że jeśli nie macie ratowania świata, a chcielibyście nabyć go, no to po prostu możecie sobie kupić pakiet stalowego miśka, tam jest skin miśka, 1000 fałdolców i dostęp do ratowania świata. Niestety nie będzie to już taki dostęp jak teraz, dlatego że Epic Games poinformowało nas, że obecnie nie to wyglądało tak, że osoby, które kupiły kiedyś, były we wczesnym dostępie tego ratowania świata, będą miały normalnie v-dolce za misję jako nagrody. Tutaj osoby, które kupią właśnie ten pakiet, z tego co wiadomo, nie będą miały już v-dolców, będą jedynie miały jakieś talony na lamy. Także tutaj właśnie już nie da się tak jakby dostać tego starego ratowania świata. No i tutaj jeśli chcecie sobie kupić ratowanie dla v-dolców czy coś, no to już się tego nie da zrobić. Tutaj właśnie warto powiedzieć, że jest tak jakby mega niezrozumiały według mnie, dlatego że Epic Games obecnie daje nam do kupienia pakiet stalowego miśka, który będzie w czwartek. No i ten pakiet ma kosztować 80 zł. On zawiera właśnie ratowanie świata, v-dolce i skin. No i co ciekawe, jeśli ratowanie świata ma być już tak naprawdę nierozwijane, no to po co właśnie sprzedają tą kopię? No może być tak, że po prostu osoby, które będą miały ratowanie świata, no dostaną na przykład tą nową wersję ratowania świata, czyli tą nową grę, nowy pakiet, jak wyjdzie po prostu właśnie już grywalna wersja. Niestety nie ma takiej informacji, no i tutaj nie mogę wam zagwarantować, że jeśli kupicie ratowanie świata, no to Nie wiadomo, czy będziecie mieli potem dostęp, czy będziecie znowu musieli kupić. Także to jest nie wiadomo, nie mamy informacji od Epic Games, przynajmniej na razie. No i trzeba też właśnie zaznaczyć, że prawdopodobnie te prace będą dosyć długo trwały z tym przeniesieniem ratowania tak jakby na osobną grę, dlatego że no Epic Games sprzedaje pakiet, w którym jest ratowanie świata, no nie jest to raczej, nie robi się czegoś takiego, na przykład wiecie, miesiąc czy dwa przed zakończeniem całkowicie tak jakby wsparcia tej gry w obecnej formie, no nie sprzedaje się wiadomo starego produktu, który ma teraz nie działać, jako w normalnej cenie tak naprawdę. Także tutaj tak to wygląda. Zaraz wam powiem też, dlaczego możliwe tak Epic Games zrobiło. Tutaj warto też powiedzieć o tym, że nowy tryb ratowania świata w obecnych informacjach, pamiętajcie, że wszystkie informacje trzeba podchodzić z dystansem, bo Epic Games nie dało nam żadnych konkretów i Epic Games w każdej chwili może tak naprawdę wszystko zmienić. No i teraz do rzeczy, jak może wyglądać to nowe ratowanie świata. Prawdopodobnie będzie to właśnie nowa gra, będzie ona oddzielna z obecnym Fortnite'em, bo teraz macie kreatywny Battle Royale i ratowanie świata połączone, no i ratowanie świata ma być właśnie osobno. No i tutaj prawdopodobnie będzie ono bazowało na sezonach Fortnite'owych, dlatego że Epic Games właśnie poinformował, że będzie jakiś styl sezonowy czy coś w tym stylu, czyli po prostu jak będzie tam nowy sezon czy coś, to po prostu będziecie mieli jakieś fajne misje czy coś w tym ratowaniu i tak jakby będziecie sobie właśnie przechodzić przez ten czas to dodatkowe ratowanie świata. No i tutaj właśnie wygląda to dosyć dziwnie, bo nie wiadomo, czy to będzie właśnie jakoś, będzie karnet może w tym ratowaniu, czy nie, bo też są takie spekulacje, czy po prostu będzie to jakoś tam połączone z BR-ką, tylko będzie osobny klient. Co do V-dolców. Do V-dolców obecnie właśnie osoby mogą jeszcze farmić, które mają stare ratowanie, czy w nowym ratowaniu będzie można farmić V-dolce? Otóż już odpowiadam, nie wiadomo. Dlaczego? Dlatego, że Epic Games może zrobić coś takiego, że za misję będą V-dolce, nie jest to powiedziane, że nie, dlatego że no konta i tak są połączone w Epic Games, więc możliwe, że po prostu będą V-dolce, będzie się normalnie farmić i będzie można po prostu kupować sobie albo lamy, albo skiny w berce, no ale wtedy skinów w berce już nie będzie można używać w ratowaniu. Także tutaj jest duża niewiadoma akurat. No i ja bym się raczej tutaj skłaniał, że tych V-dolców może nie być już w tej nowej wersji, no bo nie oszukujmy się, ale po co by mieli właśnie na przykład, jeśli robią tak jakby osobną grę, chcą to rozdzielić jakoś, no to po co mają dawać nam V-dolce? No V-dolce, nie oszukujmy się, były taką zachętą, żeby po prostu gracze grali w ten tryb, bo tak naprawdę jest nudny bardzo ten tryb i praktycznie większość osób gra dla V-dolców, nie są takiej dużej ilości, no ale wiecie, jak ktoś sobie tam wyfarmi, nie wiem, w miesiąc tam 1000 V-dolców czy coś grając codziennie, fajna zachęta. Także tak to mniej więcej wygląda.
Tutaj jeśli jakieś informacje się pojawią jeszcze czy coś, no to oczywiście filmik kolejny się pojawi. Tutaj nie mogę zbyt wiele powiedzieć, dlatego że nie mam takich informacji, nie wiadomo, ale chciałem po prostu powiedzieć wam, na czym obecnie bazujemy, nad czym możemy spekulować, bo dużo osób po prostu pytało na streamach, dużo osób zapłaciło za właśnie ratowanie świata, no i nie wiedzą co dalej, także myślę, że tutaj jakieś informacje takie mogą się przydać. Na razie się nie martwcie, dlatego że i tak te zmiany potrwają kilka miesięcy, więc tak to wygląda, farmcie sobie v-dolce. No i to jeszcze szybko powiem, dlaczego takie zmiany mogą być. No nie ma oczywiście informacji, ale według mnie jest tutaj kilka kwestii. Jak wiecie, Fortnite będzie przenoszony na nowy silnik, czyli Unreal Engine 5, czyli właśnie nowy, tak jakby nowa technologia Epic Games. No i prawdopodobnie nie chce im się po prostu przenosić całego ratowania, bo jest ono mega duże. To jest właśnie może taki fakt, że jest to mało opłacalne i to po prostu może zostać na starym silniku. Kolejny fakt może być to, że jakoś ratowanie świata może tak jakby przyczyniać się do lagów w Fortnite, w BRC, dlatego że jest tu mega dużo tekstur, mega dużo rzeczy, no i być może jakoś to po prostu odkąd zaczęli dodawać te skiny, niezbyt to dobrze pracuje, no i być może jest właśnie też tego kwestia. Dodatkowo może być, że po prostu nie jest to już opłacalny tryb dla Epic Games, no bo ludzie po prostu nie chcą w to zbytnio grać, a jak ktoś gra, to raczej sobie po prostu klepie tam te 50 fałdolców, no i tak naprawdę tyle. Także to są takie chyba trzy główne aspekty. Jeśli macie jakieś pomysły, czy coś ktoś miał, piszcie. No ja już nie będę przedłużał, także bardzo dziękuję za wysłuchanie mnie. Dajcie znać, czy obejrzeliście do końca, no i czy coś się dowiedzieliście, czy raczej już wszystko wiedzieliście. Dajcie znać właśnie wasze przypuszczenia. No ja już się żegnam, trzymajcie się, do następnego, siema!